Dla potrzeb felietonu o zagrożeniu wiszącym nad uroczyskiem Mirowskiego Przełomu Warty w Częstochowie autor wspomniał o mezoregionie pod nazwą Obniżenie Górnej Warty oraz o tym, że nie cała Częstochowa znajduje się w obszarze Jury Krakowsko-Częstochowskiej. Przyjrzyjmy się temu zagadnieniu.
Przy okazji mała ciekawostka. Wiele osób twierdzi, że rzeka Warta wraz z tym malowniczym przełomem rzeki Warty są częścią Jury Krakowsko-Częstochowskiej. To błąd. Częstochowa leży w trzech mezoregionach. Tak zwana, potocznie mówiąc, Jura Krakowsko-Częstochowska, czyli po prostu Wyżyna Krakowsko-Częstochowska, sięga no, od Krakowa aż mniej więcej tutaj do Częstochowy, w okolicy ulicy Legionów, można powiedzieć, że się zaczyna kończyć. Tam, gdzie wszędzie mamy rzeki i teren istotnie się ku tym rzekom obniża, mamy tak zwane obniżenie Górnej Warty. Mezoregion absolutnie nigdzie nie znany w żadnych opracowaniach. Potem idąc dalej na północ, mniej więcej od Warty idąc w stronę północy, na wysokości Alei Jana Pawła, wzwyż zaczyna się kolejna, potocznie Jura, a prawidłowo Wyżyna. Wyżyna Wieluńska.
Tu autor pomylił się. Analiza nałożonych map wskazuje, że granica między Wyżyną Wieluńską a obniżeniem Górnej Warty przebiega łagodnym łukiem między stykiem ulicy Batalionów Chłopskich ze wschodnią granicą miasta, a stykiem ulicy Świętego Rocha z granicą zachodnią. Dla przykładu ikoniczna dzielnica Północ jest poćwiartowana. Tym sposobem osiedle A niemal w całości znajduje się w obszarze obniżenia Górnej Warty, z kolei osiedla B, C oraz D znajdują się w obszarze Wyżyny Wieluńskiej. Kiedrzyn to Jura Wieluńska, a Tysiąclecie to obniżenie Górnej Warty. Gratulujemy nowej świadomości przynależności terytorialnej.
Przełom rzeki Warty leży w mezoregionie obniżenia Górnej Warty. Jura Krakowsko-Częstochowska, jaka jest, każdy zainteresowany wie. Walory obniżenia Górnej Warty przedstawiłem yy, na przykładzie Mirowskiego Przełomu Warty. Co więc reprezentuje Jura Wieluńska? O mój Boże, jaki to musi być nudny teren. Czerwony pieszy szlak Wyżyny Wieluńskiej został przemaszerowany przez e, YouTube'owego wędrowca. Są takie kanały, gdzie ludzie wędrują po tych szlakach, uprawiają turystykę kwalifikowaną. I jednym z nich jest Agnieszka Zebra Dziadek. Na początku oczywiście w Częstochowie nie mogła znaleźć początku szlaku, bo jakiś obszczymur przez Aleję Najświętszej Marii Panny wymalował znaki szlakowe, nie wiadomo którego szlaku się tycząc.
Witam w Częstochowie na szlaku Jury Wieluńskiej, aczkolwiek do szlaku jeszcze daleko. Szukam kropki od godziny. Przyjechałam na dworzec, poszłam w kierunku rynku, tam gdzie mi się wydawało, że kropka powinna być, bo tam zawsze była kropka szlaku Orlich Gniazd i wydawało mi się, że tam też ta druga kropka jest, bo to jest specyficzna sytuacja, że są dwa czerwone szlaki, które się w Częstochowie spotykają w jednym miejscu. I nagle odkryłam, że szlak, znaki szlakowe idą w zupełnie inną stronę, idą właśnie pod sanktuarium.
Bo na Starym Rynku spotykają się dwa czerwone piesze szlaki
Oba szlaki mają swoje kropki właśnie na rynku. Szlak Orlich Gniazd na tym murku, a szlak Jury Wieluńskiej.
i na Starym Rynku właśnie swój początek bierze szlak Jury Wieluńskiej. Znalazła kropkę,
No to totalnie się pogubiłam. <laughs> Jest kropka na drzewie, tam gdzie być powinna.
wymaszerowała od niej i nudniejszego odcinka na YouTubie wśród takich programów wędrowniczych nie znalazłem. Ale podziwiam hart ducha. Ktoś tę mękę musiał przejść. Link w opisie. W tym miejscu pojawia się więc konkluzja dotycząca obszaru pomiędzy Jurami, czyli obniżenia Górnej Warty. Turystycznie nie jest może porywająca, bo w obniżeniu Górnej Warty, jak wykazałem, leży większość, zdecydowana większość Częstochowy, a ta turystycznie leży. Gdyby zapytać przypadkowego człowieka o atrakcje turystyczne Częstochowy, to on wskaże być może tylko klasztor ojców Paulinów na Jasnej Górze. Na przeciwległym końcu miasta, tam gdzie Jura Krakowsko-Częstochowska wchodzi swoim klinem, no to tam są atrakcje ukryte dla nielicznych. Z kolei to, co leży pomiędzy Jurami, w zachod-, we wschodniej, przepraszam, części obniżenia Górnej Warty, no to tutaj pokusiłbym się nawet o porównanie do Ojcowskiego Parku Narodowego, gdzie Dolina Prądnika porywa serca wszystkich zainteresowanych.